Przyjechałem z Poznania, jestem związany z Uniwersytetem Artystycznym w Poznaniu, a prace, które prezentuję, dotyczą różnych wątków mojej twórczości. Zajmuję się malarstwem, instalacją, buduję obiekty, maluję, no, ale również fotografuję, dzięki czemu mam przyjemność być w tej galerii. Znajdujemy się w galerii FOTO-GEN, w której aktualnie będzie miała miejsce moja wystawa, na którą serdecznie zapraszam. Będzie ona czynna od 12 listopada i będzie trwała do początku stycznia. Kuratorami tej wystawy jest pan Manfred Bator oraz pan Andrzej Mazur. Wystawa nosi tytuł Wielowymiarowość i dotyczy moich prac fotograficznych, które są robione ze względu na raz udokumentowanie moich działań, często o charakterze performatywnym, o charakterze efemerycznym, mających miejsce w różnych przestrzeniach. Ze względu na niemożliwość ich powtórzenia używam fotografii do tego, aby kontynuować dalej reflektowanie tego, co się wydarzyło, co oczywiście owocuje nowymi pracami. Na tej wystawie zaprezentowane będą prace fotograficzne, które są kontynuacją refleksji właśnie o zdokumentowanych wcześniej zdarzeniach, takich jak Cień Czasu w synagodze w Trnawie, czy Autoniebyt, realizacja z autem, które zostaje zdestruowane, ale na tej wystawie jest również pokazana inna praca. Jest to wielorównaniowy model sprawy Johna Rossa Bauchmana, który według wskazań Jana Kosidowskiego nie otrzymał nagrody Kappy ze względu na łamanie zasad etyki fotoreportera. I ta praca jest właściwie o trudności rozstrzygnięć w zawodzie fotoreportera, zwłaszcza kiedy w grę wchodzą sprawy ostateczne, czyli na przykład utrata życia, rozstrzelanie itd., itd. Także wszystko, co tu Państwo zobaczycie, dotyczy fotografii, ale na dwa sposoby. Raz jako fotografia dająca możliwość kontynuowania refleksji na temat tego, co zostało wcześniej zrobione, a również praca z figurami, która dotyczy etyki fotoreportera. Serdecznie Państwa zapraszam.